Ej, ekipa to nosi, ekipa to siano kosi, ekipa wydaje płytę, więc klipy już dzisiaj do siebie na głośnik. Całą noc tańczy ze mną cały skład, oho, to nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład, oho, to nasz lot, tak to robi ekipa. Ekipa, całą noc nie musisz o nic się bać, to nasz lot, to nasz lot, trzeci sezon ekipa, hej. Ekipa, o, ekipa, o, ekipa, o, ekipa, ekipa.
Ekipa o, ekipa
o, ekipa, o, ekipa. Jaki kraj? Polska czy Stany, czy ten Zanzibar? Robimy swoje, taki mamy vibe, mamy plan, to nie jest finał. Ekipa jest jak rodzina, więc nic już nie zatrzyma nas. Hakuna Matata, zobacz, jak u nas to lata. Chodzę tak dookoła świata, wokół ma brata i brata i brata i kilka tych sióstr. Czujemy luz, robimy tłum, robimy boom. Z ekipą nie półka, to masz
Nie Tutaj.